Przesilenia zawsze były istotnymi punktami orientacyjnymi do mierzenia czasu. Podczas przesilenia letniego wschody i zachody słońca na horyzoncie występują w najbardziej wysuniętych na północ punktach. Dni są najdłuższe w roku. W czasie przesilenia zimowego wschody i zachody słońca są znacznie dalej na południe, bieg słońca jest bardzo krótki. Zobaczymy, że te kąty są wpisane w budowle sakralne w Polsce. Katedra Warszawska jest zorientowana w bardzo specyficzny sposób. Czerwona linia pokazuje, że kąt zachodu słońca dwudziestego piątego grudnia odpowiada dokładnie orientacji katedry. Wyraźnie widać, że dach podąża dokładnie pod tym kątem od zachodu słońca do przesilenia zimowego. W inne dni w roku słońce zachodzi pod innym kątem. To oczywiście nie przypadek, że najważniejszy chrześcijański zabytek stolicy stoi w dzień Bożego Narodzenia przed zachodem słońca. Tradycja chrześcijańska przypisuje narodziny Jezusa przesileniu zimowemu, ponieważ chodzi o świętowanie nadziei na nowy cykl wydłużania się dnia. Przesilenie letnie jest poświęcone Janowi Chrzcicielowi z Wigilią Święta Jana, czyli Noc Kupały. Dwa przesilenia przypisywane Janowi Chrzcicielowi i Jezusowi, dwie postacie Nowego Testamentu tak bliskie i tak dopełniające się, są doskonałym symbolem przejścia między latem a zimą, między dniem a nocą. Jedna powoli zanika, żeby urodzić drugie. Bardzo symboliczne są też słowa Jana Chrzciciela o Jezusie: potrzeba, by On wzrastał, a ja się umniejszał. Misja Jana Chrzciciela kończy się, gdy zaczyna się misja Jezusa. Jan Chrzciciel chrzci wodą, a Jezus ogniem. Co więcej, punktów wspólnych między Janem i Jezusem jest bardzo wiele w Ewangeliach, ich narodziny i ich boskie przeznaczenie są ogłaszane przez tego samego anioła Gabriela, pochodzą z tej samej rodziny, mają te same przekonania religijne, obaj prorokują te same teksty i oba używają tych samych wyrażeń, jak na przykład plemię żmijowe. Jan i Jezus to dwie strony tej samej monety, tak jak przesilenia następują po sobie w lustrzanej symetrii. Ale wracając do kościołów w Polsce, zobaczymy, że istnieje związek między ich orientacją a nazwą.
Kościół Święta Anny jest zorientowany na wschód słońca pierwszego września, niespodzianka, to dzień Święta Anny. Kościół Święta Józefa jest zorientowany na zachód słońca piętnastego listopada, czyli w dzień Święta Józefa. Katedra Święta Floriana jest zorientowana na zachód słońca siódmego maja, jest to dzień Świętego Floriana. Ta ciekawostka znajduje się w bardzo wielu kościołach we wszystkich miastach Polski. Kościół Święta Franciszka w Poznaniu zwrócony w stronę zachodu słońca czwartego sierpnia, czwartego sierpnia to dzień Święta Franciszka. Z drugiej strony ta sama orientacja odpowiada wschodowi słońca siedemnastego listopada, jest to Święta Roch. Zgadnij, jakie jest drugie imię tego kościoła, Święta Roch, również na wschód, po stronie wschodu słońca, po drugiej stronie rzeki znajduje się dzielnica Święta Roch. Jak pokazuje ta zielona linia, kościół jest zorientowany w stronę Łysej Góry, centrum pogańskich tradycji, co widzieliśmy już w poprzednich filmach. Katedra w Poznaniu jest zorientowana na zachód słońca dwudziestego dziewiątego listopada, Dzień Święta Piotra, i na zachód słońca trzynastego lutego, Dzień Święta Pawła. Ta katedra jest oczywiście poświęcona Święta Piotrowi i Pawłowi. Jak pokazuje ta zielona linia, jest ona skierowana w stronę klasztoru w Mogilnie, oddalonego o osiemdziesiąt tysięcy jardów. Ten klasztor jest bardzo ciekawy, ponieważ jest połączony z Legnicą trójkątem trzy, cztery, pięć. I to kolejny trójkąt trzy, cztery, pięć łączy go z Grodziskiem Tumskim, którego pierwsze fortyfikacje pochodzą z ósmego wieku. W miejscu tym w jedenastym wieku znajdował się klasztor, jednostką używaną dla tego trójkąta jest dziewięć lig galijskich. Jeszcze bardziej zaskakujące jest to, że klasztor tumski został przeniesiony w dwunastym wieku do Mogilna. Jest to zatem związek historyczny, który potwierdza związek geometryczny dla dwóch miejsc, które oczywiście mają trzeci związek, ich funkcję jako klasztorów.
Mogilno jest również połączone z katedrą gnieźnieńską przekątną podwójnego kwadratu. Według legendy miasto Gniezno zostało założone wokół starego dębu, podobnie jak miasto Toruń. Te dęby przywodzą na myśl druidów i ich ogromną wiedzę. Katedra Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny jest zorientowana wzdłuż osi zachodu słońca piętnastego sierpnia. Wiele dni w kalendarzu poświęconych jest Maryi Pannie, ale piętnastego sierpnia jest dniem bardzo szczególnym, jak widzieliśmy na filmie Wniebowzięcia. Jeszcze bardziej zaskakujące jest to, że drugim dniem, w którym słońce zachodzi pod tym samym kątem, jest dwudziestego ósmego kwietnia i ten dzień jest również poświęcony Maryi. Te dwie daty w roku widzą słońce zachodzące wzdłuż tej samej osi i te dwie daty świętują Marii. Dlaczego nigdy nie wspomniano o tym związku między orientacją kościołów, ich nazwą, datami wschodów i zachodów słońca? Jest to jednak bardzo powszechne. Im starszy kościół, tym bardziej prawdopodobny związek. Zanim wyjaśnimy, kiedy sięga ta praktyka, szybko przyjrzymy się kilku przykładom z Wrocławia i Krakowa. We Wrocławiu katedra Święta Jana Chrzciciela jest zwrócona ku zachodowi słońca dwudziestego czwartego lutego, w tym dniu obchodzone jest imię Jan, ale jest to przede wszystkim data wybrana przez kościoły wschodnie na uczczenie odkrycia czaszki Jana Chrzciciela. Z drugiej strony wschód słońca drugiego września potwierdza naszą tezę, w tym dniu obchodzimy imię Jan. Maria Magdalena obchodzona jest dziesiątego kwietnia i to właśnie dziesiątego kwietnia słońce zachodzi na osi kościoła Marii Magdaleny. W Krakowie słońce zachodzi szóstego września w osi kościoła Święta Michała. szóstego września to dzień Świętego Michała, kolejna niespodzianka, szóstego kwietnia to także dzień Świętego Michała i ta data odpowiada również zachodowi słońca w tej samej orientacji. Oznacza to, że nazwa kościoła pochodzi od jego orientacji, ale oznacza to również, że jeśli siedem miesięcy później świętujemy to samo imię i tego samego świętego, to dlatego, że w te dwa dni słońce jest tam ustawione pod tym samym kątem. Drugi kościół Święta Michała, z którego pozostały tylko fundamenty, na Wawelu jest również zorientowany na wschód słońca w dniu, w którym obchodzone są Michały, czwartego maja.
Święta Jerzego Zwycięzca z Liddy, pogromcy smoków, obchodzony jest dwudziestego trzeciego kwietnia i nic dziwnego, że ruiny kościoła święta Jerzego na Wawelu wyznaczają oś wschodu słońca dwudziestego trzeciego kwietnia. Z drugiej strony zachód słońca przypada na drugiego listopada, datę również poświęconą świętemu Jerzemu. Słońce zachodzi czwartego lutego w tej samej osi, co kościół święta Józefa, a czwartego lutego to oczywiście dzień święta Józefa w kalendarzu. Jeszcze bardziej zaskakujące jest to, że jest to ta sama oś podczas wschodu słońca trzydziestego kwietnia. trzydziestego kwietnia to także dzień świętego Józefa. Przesilenia są wpisane w nasze święte miejsca od tysięcy lat. Wspaniałe malowidła naskalne w jaskini Lascaux pochodzą sprzed dwudziestu jeden tysięcy lat. Oto szerokość geograficzna jaskini Lascaux, czterdzieści pięć stopni. Na tej szerokości geograficznej w południe w dniu równonocy patyk o wysokości jednego metra daje cień o długości jednego metra. Czy mężczyźni i kobiety, którzy wybrali tę jaskinię, wiedzieli, że znajduje się ona dokładnie w połowie północnej półkuli? W każdym razie nie wybrali go przypadkowo. Spójrz na tym planie orientację głównego kanału, jest to orientacja północ-południe, a orientacja kanału wejściowego odpowiada dokładnie kątowi przesilenia letniego na tej szerokości geograficznej. Archeolog Chantal Jegues-Wolkiewierz odkryła, że zachód słońca w czasie przesilenia letniego wpadał bezpośrednio do pomieszczenia, oświetlając malowidła ścienne. Dla archeologa jaskinia Lascaux jest reprezentacją znaków zodiaku. Pokazuje związek rysunków na ścianie z ówczesnym kształtem gwiazdozbiorów, ale przede wszystkim podkreśla, że kolejność sekwencji zwierząt jest identyczna z kolejnością gwiazdozbiorów na niebie. Według niej te dwa żubry w symetrii są reprezentacją dwóch przesileń. Kiedy weźmiemy pod uwagę kąt dziewięćdziesięciu stopni dla centralnej osi w węźle utworzonym przez dwa ogony żubra, oko prawego żubra znajduje się pod kątem stu dwudziestu czterech stopni, a lewego pod kątem pięćdziesięciu sześciu stopni. Są to kąty zachodu słońca podczas przesilenia letniego, równonocy i przesilenia zimowego.
Teorie te potwierdzają cechy charakterystyczne żubra, po prawej żubr, który jest w rój jesienią, a po lewej żubr w okresie pierzenia z kolorową sierścią wiosną.